Mogę powiedzieć, że zastosowałam dietę zmieniającą rysy biustu.
Ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, ale kojarzyło mi się, że ty się poznałaś ze Sławomirem Mentzenem.
Nie, ja się nie poznałam. Nie łączy nas prawie nic, jeśli chodzi o światopogląd.
Edward Miszczak czy Lidia Kazen?
Lidia Kazen.
Dlaczego? Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a u mojego boku Małgosia Rozenek. Cześć, Małgosiu.
Cześć, cześć, miło się widzieć.
Wzajemnie z tobą jak zwykle. Jesteśmy oczywiście tuż po otwarciu wystawy Jurassic Adventure, którą miałaś okazję poprowadzić. No właśnie, pytanie pierwsze, jak ci się podobało?
Wystawa czy prowadzenie?
I to, i to.
Otwarcie.
Zacznijmy od może wystawy, a potem przejdziemy do prowadzenia, bo na scenie tutaj przybliżymy widzom, byłaś ze swoim mężem.
Tak, coraz częściej zdarza nam się prowadzić tego rodzaju imprezy. Bardzo to lubimy. Ja traktuję to jako element takiej edukacji zawodowej. A wystawa jest fascynująca. Jeżeli ktoś lubi dinozaura, przecież każdy z nas przeszedł w pewnym momencie przez fascynację tymi niezwykłymi stworzeniami, to tutaj na tej wystawie odnajdzie się rewelacyjnie, bo te dinozaury są nie tylko naturalnej wielkości, ale też wydają dźwięki i się ruszają.
No i teraz pytanie, jak to jest być na scenie, prowadząc ze swoim własnym mężem? Bo jedni mówią, że to jest ułatwienie mieć ten komfort, kiedy jest się na scenie z bliską osobą, która cię zna jak nikt inny. Z drugiej strony stresujesz się jakby za tą drugą osobę.
Zupełnie szczerze nie podchodzę tak do tego, to jest moja praca, profesjonalizm wymaga ode mnie tego, żeby dokładnie tak samo profesjonalnie poprowadzić tę imprezę, niezależnie od tego, czy prowadziłabym ją z siostrą, z bratem, z mężem, czy z kompletnie nieznaną osobą. Ja prowadzę z różnymi ludźmi, więc tutaj też się czułam bardzo komfortowo, ale to, że Radosław jest dziennikarzem pracującym na co dzień w redakcji, w telewizji na żywo, pracujący przy bardzo wielu programach, współtworzący wiele sportowych programów w Onecie, pozwala poczuć się bezpiecznie.
Radosław zdradził mi, że to będzie raj dla Henia. Czy zabierzecie go tutaj?
Oj, to prawda. Tak, tak, na pewno, na pewno. Myślimy już o tym, żeby zrobić to w ten weekend. Na pewno, bo Henryk bardzo lubi tego typu przygody, ale to będzie też raj dla Tadzia i dla Stasia, bo oni po prostu, mimo że już prawie dorośli, bardzo lubią tego typu przygody.
Tak, ale mam wrażenie, że faktycznie widać, jak ten czas leci właśnie po twoich synach, bo ja pamiętam ich jeszcze, kiedy spotykaliśmy się kilka lat temu w twoim butiku, czy Mrs. Drama, czy gdzie indziej na eventach, oni byli szkrabami, a teraz, ostatnio pamiętam, jeden bawił cię z opresji, kiedy na lotnisku zapomniałaś dokument.
Tak, a w ogóle to jest najlepsze. Moi synowie coraz częściej naprawdę stają się dla mnie nie tylko kochanymi dziećmi, ale też i takimi osobami, które potrafią zadbać i o dom, i o nas. I właśnie Tadeusz, który ostatnio o 5 rano, jak lecieliśmy, musiał przywieźć mi szybko paszport. Od razu uprzedzę, dowodu też nie miałam, ponieważ dostałam dwa typy wiadomości wtedy po publikacji tego filmiku do siebie na Insta. Pierwszy jest taki, że przecież mogłam polecieć na dowód, to wiem, ale dowodu też nie było. Oraz, i to nie wiedziałam, i to jest bardzo ważna informacja, że na lotnisku istnieje biuro, które wydaje w 10 minut tymczasowy paszport.
O!
Koszt takiego paszportu tymczasowego to 30 zł, więc jeżeli ktoś z innego miasta nagle na lotnisku zorientuje się, że nie ma paszportu, to takie miejsce na lotnisku jest.
Czyli wartość edukacyjna z naszego wywiadu wypłynęła.
Ależ oczywiście, tak samo jak z tej wystawy. My mamy dokładnie to samo, co tutaj, nie tylko dobra zabawa, ale również właśnie walory edukacyjne.
Rozmawiałam z Radosławem także o Heniu i o jego trudach z pójściem do przedszkola, a raczej nie trudach Henia, co Radosława.
No właśnie chciałam to powiedzieć, właśnie dokładnie to chciałam powiedzieć.
Czy już jest lepiej? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
U Radosława czy u Henia? Bo u Henia jest cudownie od trzeciego dnia.
U Radosława.
Henio bardzo lubi przedszkole, w ogóle bardzo mu się podoba ta koncepcja, że rano idzie, bawi się z kolegami, koleżankami. Co więcej, miał takie ogromne szczęście, że już zdążył zaliczyć 3 urodziny, więc zdarzają się torty, zdarzają się prezenty, bo teraz dzieci mają taki zwyczaj, że te, które mają urodziny, rozdają drobne podarunki swoim kolegom z klasy. Więc Henryk jest zachwycony po prostu tym, co się dzieje. Natomiast Radosław, no tak powoli patrzę, czy jest gdzieś obok. Tak coraz łatwiej mu przychodzi to oddawanie Henryka do przedszkola, ale nadal serce go boli.
Pytałam Radka o to, czy Henio ma świadomość tego, kim są jego rodzice i wiemy, że w przypadku małego dziecka to jest raczej niemożliwe, ono jeszcze nie ma tej świadomości. Natomiast wydaje mi się, że Stasio i Tadeusz już mają tę świadomość. Jak ty to odbierasz? Jak to wygląda z twojej strony?
Przez jakiś czas moi chłopcy, pamiętam, to mnie zaskakiwało, jak byli oczywiście dużo młodsi, widząc mnie na ekranie albo na okładce, mówili: o, Małgorzata Rozenek-Majdan. <laughs> Nigdy to moja mama. <laughs> Więc oni jakby zauważają to, że w domu jestem mamą, jestem i trochę inną osobą niż tą, którą jestem na zewnątrz, a Henryk w ogóle nie ma takiej świadomości. Ale tak naprawdę moi synowie przez to, że chodzą do takiej szkoły, do jakiej chodzą, gdzie nikt nas nie zna, po prostu w ogóle się tą naszą częścią życia nie zajmują.
Naprawdę da się, tak?
Da się, naprawdę. To jest trochę tak, że chłopcy, jak pytam ich nawet o twórców internetowych, których znają, to są bardzo często osoby w ogóle spoza Polski. Oni są bardziej obywatelami, jeżeli nie świata, to Europy. I tak wiele różnych zawodów Mają rodzice dzieci chodzących do tej szkoły. To są tak różne, skrajne czasem środowiska, że to bardzo wzbogaca i nikt się tak naprawdę tym nie przejmuje.
A czym w takim razie, bo powiedziałaś, że Małgorzata Rozenek-Majdan to jest co innego niż ta Małgosia w domu. W jakich aspektach są te różnice największe?
Ja jestem bardzo spokojną osobą w domu, to znaczy jestem taką osobą, która świetnie realizuje się w planowaniu, w osiąganiu celów, w realizowaniu się zawodowym, ale jak przychodzę do domu, to moment, w którym wchodzę, to jest moment, w którym wiążę włosy, zmywam make-up, zakładam dres i po prostu jestem bardzo łagodna. Nie mam dostępu do pilota, nie jestem typem rozstawiającym po kątach, wręcz przeciwnie. I jestem kobietą, o którą należy zadbać i mój mąż i synowie to robią.
Czyli dziś już nie byłoby mowy o nie mów do mnie teraz?
Oj nie, to się zdarza, oczywiście, że się zdarza i to, co jest najpiękniejsze w naszej rodzinie, to to, że nikt z nas nie boi się okazywać swoich prawdziwych uczuć. I czasem to są uczucia miłości, a czasem to jest po prostu gniew albo zwykłe I to jest najlepsze, że właśnie czujemy się w swoim towarzystwie wszyscy na tyle bezpiecznie, że pozwalamy sobie na przeżywanie prawdziwych emocji razem.
7 lat mija od czasu waszego ślubu z Radosławem. Nie wiem, kiedy to zleciało, bo <laughs> ja sama myślę, o matko, przecież pamiętam ten dzień, pamiętam, jak siedziałam wtedy w redakcji i relacjonowałam jeszcze jako redaktor piszący. Czy coś się zmieniło od tamtego czasu?
Jest tylko lepiej. I wiem, że to jest coś, co trudno uwierzyć, ale 7 lat po ślubie, ale 10 lat, ponad 10 lat od kiedy jesteśmy razem i to jest tak, że łapiesz pewnego rodzaju porozumienie, które już nie wymaga werbalizacji. To znaczy ja naprawdę nie muszę na Radzia patrzeć, a ja już wiem, co on myśli i on ma dokładnie to samo w drugą stronę. My naprawdę najlepiej bawimy się razem, spędzamy czas razem, lubimy razem pracować, lubimy razem wyjeżdżać. Zdradzę ci, że właśnie dzisiaj zabukowaliśmy nasze grudniowe wakacje. Czeka nas teraz bardzo intensywny czas. On trwa już oczywiście, ale ja już w połowie października wchodzę na plan swojego nowego programu, a tam się będzie tyle działo, że teraz staramy się jak najwięcej czasu spędzać razem i od razu uprzedzę, nie mam recepty na to. To jest po prostu szczęście. Czasem jest tak, że się trafi, tak.
Trafi.
I jest to bezkosztowe, bezwysiłkowe, po prostu jest i jedyne, co możesz robić, to cieszyć się tym każdego dnia. I Radzie bardzo, bardzo ten poprzedni rok nas jeszcze mocniej do siebie zbliżył, bo trudne doświadczenia bardzo często separują ludzi, a nas mocno zbliżają.
Wracając jeszcze do tematu ślubu, czy coś byś zmieniła? Wiemy, że męża absolutnie nie.
<laughs> Męża bym na pewno nie zmieniła, nic bym nie zmieniła, a powiem dlaczego. Dlatego, że nie pamiętam swojego ślubu.
O!
I to nie dlatego, że była super zabawa i ja po prostu mogę z powodów zabawowych jego nie pamiętać, ponieważ ja na swoim ślubie wypiłam jeden łyk szampana, bo nie byłam w stanie nic przełknąć. Nie wiem, jak smakowało jedzenie, bo nie zjadłam nic. Do miejsca, w którym były desery, nawet nie dotarłam. Tak naprawdę pamiętam tylko moment, w którym po ślubie wróciłam i położyłam się na łóżku i nie mogłam zdjąć tej sukni, tak, bo ja tych sukni parę miałam i nie wiem dlaczego na sam koniec założyłam taką najmniej wygodną. I jak oglądam teraz zdjęcia albo relacje, to sobie myślę, że było pięknie, bo też widzę na przykład rzeczy, których wtedy nie widziałam. Na przykład moich chłopców, niewiarygodnie przejętych. I to było niesamowite.
A suknia była tego warta.
Oj, każda z tych sukni, ale oczywiście ta główna, zaprojektowana przez Ewę Mingę, była absolutnie tego warta. Miała piękny gołębi kolor i dzięki tej sukni naprawdę to jest cudowne wspomnienie.
Małgosiu, to już tak zmierzając ku końcowi. Dzisiaj rano przeglądałam sobie komentarze pod naszym ostatnim wywiadem z festiwalu w Sopocie i tam niektórzy widzowie dopatrzyli się u ciebie zmiany rozmiaru biustu. Jest mi nawet trochę w ogóle niezręcznie o to pytać. Powiem ci, że naprawdę czuję się koszmarnie w takich pytaniach i nie jestem w tym dobra, ale trochę zawód zobowiązuje.
Mogę powiedzieć, że zastosowałam dietę zmieniającą rysy biustu.
I tyle. I nie komentujemy.
Nie, też zmieniająca się sylwetka ma duży wpływ, zmieniające się wyobrażenie o sobie jako o kobiecie oraz nowoczesne możliwości dają wpływ na to, jak w danym momencie się wygląda.
To już na absolutny koniec. Szybkie strzały, jak zwykle. Czy jesteś gotowa?
Uwielbiam. Pewnie, kocham.
Najważniejsza osoba w twoim życiu.
Radosław, ale potem tata.
Twój idol z dzieciństwa.
Patrick Swayze, kocham go do tej pory.
Czy zawsze chciałaś być sławna?
Nigdy nie chciałam być sławna, chciałam być prawnikiem albo weterynarzem.
Jak to się stało?
Nie wiem, przez przypadek.
Twoja ulubiona piosenka?
Always Remember Us This Way, nasz hymn miłości z Radosławem i piosenka, którą śpiewa Mariah Carey i Whitney Houston z Prince of Egypt, nasza ślubna piosenka.
PiS czy Konfederacja?
Nie, <laughs> naprawdę tylko te dwa mamy do wyboru?
Nie, mamy do wyboru, tak naprawdę możesz powiedzieć wszystko.
I 15 października wybierzemy tak, jak nam w duszy gra, ale pamiętajmy, że najważniejsze jest, żeby wybrać z myślą o przyszłości tego kraju, z myślą o tym, jaki kształt chcemy, żeby Polska miała i z myślą o tym, co chcemy, żeby nasze dzieci pamiętały z tego, jak się żyje w Polsce.
Ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, ale kojarzyło mi się, że ty się poznałaś ze Sławomirem Mentzenem.
Nie, ja się nie poznałam. Sławomir Mentzen zasugerował, ponieważ ja sarkastycznie zacytowałam słowa, które on zupełnie niesłusznie przypisuje tylko sobie o wywracaniu stolika. Natomiast nie łączy nas prawie nic, jeśli chodzi o światopogląd. Nawet media społecznościowe nie bardzo nas łączą, bo TikTok to też nie jest miejsce, na którym jestem, a chciałabym na pewno je odkryć. Nie łączy nas na pewno miłość do piwa, która... Ja w życiu nie wypiłam piwa i mówię to zupełnie poważnie. I w ogóle nie jestem jakąś wielką fanką alkoholu. Na pewno może łączy nas troska o kraj realizowana w różny sposób, ale nie łączy nas na pewno myślenie o kobietach jako równorzędnym partnerze.
O, i cieszę się, że to wybrzmiało.
Tak, myślę, że jest taka strona, na którą warto wchodzić, nazywa się Latarnik Wyborczy i tam odpowiadając na 20 pytań, zgodnie ze swoim sumieniem dostajemy informację, program jakiej partii odpowiada najbliżej naszym przekonaniom. Zapraszam i warto to zrobić.
A co jest zgodne z twoim latarnikiem?
Wiesz, ważnym jest dla mnie tak naprawdę, i to jest coś, na czym ja się teraz bardzo skupiam, to bardziej na takiej działalności profrekwencyjnej. Ja nie jestem od tego, żeby mówić ludziom, na co głosować. Nie, chyba nie ma też znaczenia, na kogo ja głosuję. Ale ważnym jest, żeby tworzyć takie podstawy społeczeństwa obywatelskiego, że każdy z nas ma znaczenie, głos każdej kobiety ma znaczenie. Ostatnio byłam partnerką takiego spotkania, sukces, który wspiera kobiety i który jest o tym, że ponad 53% populacji to kobiety, a ponad 50% kobiet w ogóle nie głosuje, tłumacząc to na przykład niechęcią do polityki albo nieznajomością tematu, albo patriarchatem, który realizuje się w taki sposób, że kobieta po prostu głosuje tak, jak jej mężczyzna. Więc najbardziej by mi zależało, żeby przekonać ludzi w ogóle do pójścia na głosowanie.
Oj, to prawda. Żeby nie było 40%, a może 70%.
Wiesz, że najlepszy wynik frekwencyjny, jaki zrobiliśmy, to było 62% i wtedy w tamtych czasach mówiło się, że wow, to jest słaby wynik, a my nigdy w ogóle nie doszliśmy do lepszego wyniku. Mam nadzieję, że po pierwsze będzie nas dużo 1 października na Marszu Miliona Serc, a później 15 października przy urnach.
Mam nadzieję, że pobijemy rekord.
Tak.
Co jest największym osiągnięciem twojego życia?
Moja rodzina, zdecydowanie. To, jak się kochamy i to, jak lubimy być razem.
Edward Miszczak czy Lidia Kazen?
Lidia Kazen.
Dlaczego?
To proste, jest moją aktualną szefową. <laughs> Ale tak naprawdę Lidia Kazen wprowadziła nową jakość w relacje telewizyjne. Jest niezwykle zaangażowana w proces powstawania programów. Jest osobą, do której można zwrócić się z każdym pytaniem, z każdą wątpliwością i jest na pewno kobietą inspirującą.
Którą z gwiazd zaprosiłabyś na kolację?
Jest bardzo wiele takich gwiazd, ale mówisz polskich czy...
Może być polskie, mogą być zagraniczne. Tak naprawdę kto ci przychodzi do głowy?
Lady Gaga zawsze i Bradley'a Coopera najlepiej razem. My byśmy zrobili sobie taką kolację. Ja z Radziem, Bradley z Lady Gagą. Mam do nich całą masę pytań. Później bardzo chciałabym zaprosić rodzinę Beckhamów, bardzo. I myślę, że na pewno dla Radzia jeszcze jacyś sportowcy by się znaleźli na liście.
I na sam koniec, czy pokażesz mi swoją tapetę w telefonie?
Tak, poczekaj, gdzie jest mój telefon? Muszę wytłumaczyć, dlaczego akurat takie zdjęcie znajduje się na mojej tapecie. Jest taka teoria, że telefon jest rzeczą, na którą najczęściej zerkasz w ciągu dnia, szczególnie jeżeli jest twoim centrum dowodzenia, tak jak w moim przypadku. I ponieważ ja jestem osobą przebodźcowaną, niezwykle zawodowo aktywną, jestem osobą, która nie szuka dodatkowych bodźców, tylko szuka wyciszenia. Więc na przykład, dziękuję, jeżeli pokazujesz, a oczywiście mam milion połączeń, to może je najpierw wymażę, żeby później pokazać, że nie szukasz dodatkowych bodźców i umieszczanie na tapecie na przykład zdjęcia swojego męża albo zdjęcia dzieci powoduje jednak taką reakcję, wiesz, emocjonalną, więc ja szukam źródła spokoju i dla mnie spokojem jest moje łóżko w sypialni i w ogóle ten obrazek, moja sypialnia, to jest takie miejsce, w którym się relaksuję. I jak patrzę na to, to zawsze pamiętam o domu, pamiętam o spokoju, pamiętam o tym, że to wariactwo za chwilę się skończy.
Mogę jeszcze raz zerknąć? Powiem ci, że tak ciemne włosy ci tu wyszły, że ja cię początkowo nie poznałam.
I właśnie też o to chodziło, żeby to nie było zdjęcie o mnie, ale też nie chciałam zdjęcia pustego łóżka, bo chodzi też o to, co ja tutaj przeżywam. Spokój, weekend, kawa w łóżku, nigdzie się nie spieszę, czytam książkę. Zresztą Społeczeństwo Populistów, Boże, jak ja to polecam, tą książkę Sierakowski-Sadura. Naprawdę każdy przed 15 października powinien tą książkę przeczytać. No i oczywiście Georgiuś.
Małgosiu, tego spokoju też ci w życiu życzę, bo wiem, jak bardzo jest potrzebny i ważny.
Szczególnie przed tym szaleństwem, które mnie teraz czeka. Jestem tak podekscytowana i nigdy w życiu jeszcze nie byłam na planie programu, który wymaga ode mnie tak dużego zaangażowania, nie tylko w trakcie pracy, ale przez kilka miesięcy.
A już możemy zdradzać, co to jest?
Chyba niedługo pojawi się informacja prasowa, bo już jesteśmy na takich ostatniej prostej. Ja oczywiście przygotowuję się do niego już od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy.
Ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak hardkorowo.
Trzymam kciuki. Rozmowa z tobą to jak zwykle przyjemność. Bardzo ci dziękuję.
I ja również. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.